Co się stało z naszą klasą? Pyta Adam w Tel Awiwie. Ciężko sprostać takim czasom, ciężko w ogóle żyć uczciwie. Co się stało z naszą klasą? Wojtek w Szwecji w pornoklubie pisze: dobrze mi tu płacą za to, co i tak wszak lubię, za to, co i tak wszak lubię. Kaśka z Piotrkiem są w Kanadzie, bo tam mają perspektywy. Staszek w Stanach sobie radzi, Paweł do Paryża przywykł. Gośka z Przemkiem ledwie przędą, w maju będzie trzeci bachor. Próżno skarżą się urzędom, że też chcieliby na zachód, że też chcieliby na zachód. Za to Magda jest w Madrycie i wychodzi za Hiszpana. Maciek w grudniu stracił życie, gdy chodzili po mieszkaniach. Janusz ten, co zawiść budził, że go każda fala niesie, jest chirurgiem, leczy ludzi, ale brat mu się powiesił, ale brat mu się powiesił.
Technikum Geodezyjne obchodzi jubileusz 40-lecia istnienia. W szkole odbył się pierwszy w historii zjazd absolwentów.
40 lat minęło, to piękny wiek.
W 1941 roku w Żelechowie utworzona została pierwsza w powiecie garwolińskim szkoła ślusarsko-mechaniczna. 20 lat później ówczesny dyrektor zawodówki Marian Buksiński rozpoczął nabór do klas pierwszych technikum o specjalności geodezyjnej. We wrześniu 1961 roku naukę rozpoczęło tu 80 wychowanków. Dla wielu uczniów jubileuszowy zjazd stał się okazją do odwiedzenia Żelechowa i swojej szkoły.
Dzisiaj spotykamy się po 35 latach po raz pierwszy. Bardzo trudno jest poznać kolegów czy koleżanki.
Szkołę w Żelechowie ukończyło dotychczas 2000 absolwentów. Są wśród nich nie tylko geodeci, ale również pracownicy administracji samorządowej i rządowej, oficerowie Wojska Polskiego i księża. Przed szkołą odsłonięto tablicę upamiętniającą jej pierwszego dyrektora Mariana Buksińskiego.
I nasze młode lata upłyną szybko w dal, a w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal. A w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal.
3, 4, jak zwiał od nas się kurzy za wiatr. Ktoś może z gwiazdy wróży, co niesie czas, co jutro czeka.
70 lat temu w Żelechowie powstała pierwsza powiatowa szkoła ślusarsko-mechaniczna. Jej tradycję podtrzymuje założone 20 lat później technikum geodezyjne. Złote gody szkoły połączono ze zjazdem absolwentów. W murach Żelechowskiego Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych kształci się obecnie 750 uczniów, nie tylko przyszłych geodetów, ale też ekonomistów, hotelarzy czy mechaników samochodowych. Jubileusz szkoły uświetnił koncert reprezentacyjnego zespołu artystycznego Wojska Polskiego.
Marek siedzi za odmowę, bo nie strzelał do Michała, a ja piszę ich historię i to już jest klasa cała. Jeszcze Filip, fizyk w Moskwie, dziś nagrody różne zbiera. Jeździ kiedy chce do Polski, był przyjęty przez premiera, był przyjęty przez premiera. Odnalazłem klasę Na wygnaniu w kraju, w grobie, ale coś się pozmieniało, każdy sobie żywot skrobie. Odnalazłem całą klasę wyrośniętą i dojrzałą. Rozdrapałem młodość naszą, lecz za bardzo nie bolało, lecz za bardzo nie bolało. Już nie chłopcy, lecz mężczyźni, już kobiety, nie dziewczyny. Młodość szybko się zabliźni, nie ma w tym niczyjej winy. Wszyscy są odpowiedzialni, wszyscy mają w życiu cele. Wszyscy w miarę są normalni, ale przecież to niewiele, ale przecież to niewiele. Nie wiem sam, co mi się marzy, jaka z gwiazd nade mną świeci, gdy wśród tych nieobcych twarzy szukam ciągle twarzy dzieci. Czemu wciąż przez ramię zerkam, choć nie woła nikt kolego, że ktoś ze mną zagra w berka lub przynajmniej w chowanego, lub przynajmniej w chowanego. Własne pędy, własne liście zapuszczamy każdy sobie i korzenie. Oczywiście na wygnaniu, w kraju, w grobie, w dół, na boki, wzwyż ku słońcu, na stracenie, w prawo, w lewo. Kto pamięta, że to w końcu jedno i to samo drzewo.